Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na szybkim fleszu. Platforma TradingView, jakby kto pytał, i wykres Bitcoina, kontrakty Bitcoina na giełdzie BitMEX, na której mam shorta. W sumie to była podwójna pozycja, bo jeden stop loss już się zamknął. Był na 9666. Ktoś się tam odgrażał w komentarzach, że idzie po mojego stop lossa. Pogadamy później. Dobra. No ale to kurs doszedł do 9794. No czasami tak bywa, że niestety kurs idzie w górę, stop loss się aktywuje, no i potem spada w dół. Jakby miał w górę spadać. Wiadomo, że w dół. Ktoś by mógł powiedzieć: prezes, po co te stop lossy otwierasz? Widzisz, że to się nie opłaca. No właśnie po to otwieram stop lossy, żeby nie mieć stop lossa w burakach. Jak ktoś nie oglądał, to proponuję obejrzeć sobie filmik mój o stop lossach w burakach. Co to oznacza mieć stop loss w burakach? Znaczy, się masz stop lossa, tylko nie wiesz gdzie. W burakach. Niezakładanie stop lossa, gdybym nie założył stop lossa, a kurs by szedł w górę, nadal w górę, to co by się działo? Ja bym tracił przez cały czas, strata moja by się powiększała, a ja bym dalej nie miał stop lossa. Kiedy by mi się zamknęło, pewno kiedy by mi wyczyściło konto, albo może bym psychicznie nie wytrzymał, czyli tak zwany stop loss w burakach. Odradzam takie postępowanie. Przypomnę jeszcze raz, jak ja zakładam pozycję. Najpierw zastanawiam się, ile mogę stracić. Akurat na BitMEXie gram sobie 10% straty z kapitału, który tam posiadam, czyli ustalam, że 10% mogę stracić. Potem gdzie, w którym miejscu wyjdę z pozycji, tu sobie ustawiłem akurat 9666. No i z tego mi wyszło, jak dużą pozycję mogę założyć. Od razu założyłem jeszcze jedną pozycję, też ze stratą 10%, gdzie wyjście mam 10 666. I ta pozycja druga była o wiele mniejsza. Te pozycje się na BitMEXie dodają, więc jakby skumulowała się w jedną pozycję, ale stop lossy są dwa. Jeden był tutaj, a drugi jest tutaj. No i pozycja nadal jest na shorcie. Ta większa część tej pozycji, no bo im mniejszy stop loss, tym wartość pozycji była większa. Już się niestety zamknęła.
No i w tym miejscu, jak mam, w którym miejscu postawiam stop lossa, to wiem, jak duża pozycja może być. Proste, proste. Powiem szczerze, że to jest według mnie podstawa podstaw i od tego powinno się w ogóle zaczynać jakąkolwiek inwestycję, jakiekolwiek szkolenie, cokolwiek od ustawiania stop lossa i w którym miejscu go ustawiać. Nawet nie szkolenie z tradingu, z życia powinno tak być. No potem w życiu obserwuję na przykład takie różne patologiczne związki, bo ludzie nie mają stop lossa w życiu też ustawionego na nic. Wchodzą w jakieś relacje i okazuje się, że po pewnym czasie są ofiarą, stają się takim kozłem ofiarnym albo jakąś sierotą, która jest nieszczęśliwa z życia, jest wykorzystywana przez kogoś, bo on nie potrafi postawić stop lossa. No lecimy na takim autopilocie. No większość ludzi leci na takim autopilocie, woli, żeby to życie za nas zadecydowało. A zobaczę, otworzę sobie shorta, zobaczę, jak będzie. No i tak większość ludzi przechodzi przez całe swoje życie. A pójdę sobie tam, zobaczę, co będzie. A zrobię sobie to, zobaczę, co będzie. No i ktoś tam patrzy. Jakby nie ma pomysłu, planu na życie, na grę. No to jest też związane z brakiem zasad. Jakbyście się popytali ludzi, to oczywiście każdy ma zasady jakieś, którymi się posługuje, a jak nie ma zasady, to chociaż powie 10 przykazań. To jest to, co mnie trzyma. A jak spytasz się go, czy przestrzega, to powie, no wiesz jak jest. No, więc bardzo rzadko spotkać kogoś, kto ma zasady i się ich trzyma. No większość jednak nie ma zasad. Albo ma jakieś wyimaginowane, albo wydaje mu się, że ma. A żeby ktoś jeszcze się ich trzymał, to już w ogóle jest naprawdę bardzo słabo. No, to wymaga jakiejś dyscypliny i wymaga wtedy, że nie lecimy na autopilocie, tylko sobie wybieramy, co zrobimy. A nie, że będzie jak będzie, zobaczymy, co będzie. Nie no, jest zasada taka, że dochodzi kurs tutaj, akceptuję stratę i koniec. To jest związane z kolejnym schematem nieakceptacji rzeczywistości, że ktoś nie akceptuje straty, bo chciałby mieć tylko same wygrane. To też bardzo pomijany temat, zresztą związany ze stop lossem straty, czyli że skupiamy się na szkoleniach na zyskach, a nie mówimy o stratach, a to jest jakby podstawa. Jeżeli chcemy coś osiągnąć, to najpierw zastanawiamy się, ile możemy stracić na tym, a dopiero potem wychodzi, czy się opłaca w ogóle angażować w to, bo może się okazać, że się nie opłaca. No jak ktoś na przykład nie ma predyspozycji do biegania i zaczyna nagle trenować wyczynowo, nie wiem, lekką atletykę i biegi na 100 metrów. No ale fizycznie nie ma szans osiągnąć tego, co osiągają to ludzie, którzy mają odpowiednie parametry, predyspozycje i tak dalej, i tak dalej.
No i według mnie stracony czas, można by to przerzucić może na inną dyscyplinę, jak chcemy w sporcie, która bardziej nam pasuje. Tak samo z tradingiem. Trading nie dla wszystkich, no a na pewno już nie day trading, może na dłuższy termin. I też warto sobie dopasować, tylko trzeba akceptować rzeczywistość. To jest jeszcze kolejna rzecz, już przechodzę do wykresu. Kolejna rzecz, czyli wiele osób nie potrafi wybrać. Nie da się mieć wszystkiego. Nie potrafi wybrać jednej rzeczy, jednocześnie akceptując to, że straci coś innego. Bo to jest też związane ze stratą. Jakby, o czym tu nie mówię teraz, wszystko jest związane ze stratą. Jakby zyski biorą się ze straty. Musisz zaakceptować stratę, żeby potem był zysk. Tak samo jak ktoś idzie na wojnę, musi przegrać kilka bitew, żeby wygrać całą wojnę. No, po prostu jaki temat nie otworzyć, to wychodzi na to, że bez straty po prostu nie ma sukcesu. No ale niektórzy mówią, że można same sukcesy w życiu mieć. Życzę powodzenia. Dobra, lećmy dalej. Co tu się podziało? No Bitcoin nam wystrzelił, odbił się od tej linii trendu wzrostowego, którą przebił, no i spadł poniżej punktu wyjścia. Nie wygląda to dobrze. Może pokażę w porównaniu do S&P. Bo mamy S&P. I czy kurs Bitcoina jest podobny do S&P? Bo tam ktoś też w komentarzach mówił, że nie zupełnie, to ja to jakąś herezję opowiadam. Ja powiedziałem, że od pewnego czasu, a ten czas to właśnie początek koronawirusa. Czy ten wykres nie jest podobny? Może trochę odsunę to, o. Zaczęły się spadki na S&P i zaczęły się spadki na Bitcoinie. Na Bitcoinie się już skończyły, S&P trochę jeszcze pociągnął w dół i odbicie. Szczyt na S&P, na Bitcoinie trochę wcześniej. Widzicie, troszkę tutaj wyprzedza, jak gdyby krypto, też mówiłem, na krypto dzieje się szybciej i trochę wcześniej. Więc jak chcecie grać na innych, to warto sobie obserwować, co się dzieje na krypto i potem spadki. Tutaj też jakiś szczyt jeszcze próba? Na S&P też. Spada? Spada. To tak a propos korelacji Bitcoina, S&P i tego, jak to Bitcoin jest niezależną walutą światową, konkurującą z systemem obecnym monetarnym. Mrzonki po prostu. Dobra, czyli Bitcoin, giełdy w Stanach dość podobnie. Idziemy trochę w dół. Jakie inne krypto? BNB, które mnie akurat interesuje. No, utrzymuje się w trendzie bocznym. Enjin. Tutaj jesteśmy po większej korekcie. ETH.
No ETH utrzymuje się jeszcze w trendzie wzrostowym. Przebił prawda, tą linię trendu wzrostowego, ale kurs wyszedł powyżej. Jeszcze wygląda w miarę ciekawie. Zilliqa. No tutaj hiperbola nam została przełamana i mamy korektę. Dobra, zobaczmy, co się podziało na Forexie. Euro USD. Było odreagowanie. Spadki. Złotówka. No złotówka bardzo reaguje na to, co się dzieje na giełdach. Giełdy w dół, złotówka też w dół. Giełdy w górę, złotówka w górę. No i tu widać euro USD, euro PLN w górę, czyli złotówka nam się osłabia do euro, do dolara również i do franka podobnie. A do funta, no gdzieś jesteśmy przy dolnej bandzie, ale też lekkie osłabienie. No i S&P. Pokazywałem, że pierw reaguje trochę Bitcoin, więc warto sobie obserwować krypto. Jak ktoś gra na giełdzie, można to wykorzystać. Przebiliśmy trzecią linię trendu wzrostowego, no ale co się wydarzy, to dopiero trzeba poczekać, aż Stany Zjednoczone wstaną, wyśpią się, giełda ruszy, bo na razie to sobie kontrakty. Na kontraktach Europejczycy sobie grają w Stanach, no ale trzeba poczekać, aż więksi gracze ze Stanów wejdą na giełdę. Początek dnia nieciekawy. Jeżeli się to rozhula i po południu będziemy mieli dalej spadki, no to możemy testować ostatni dołek i to też będzie, to samo będzie na Bitcoinie. Gdzieś ten rejon, który mam zaznaczony, akurat 8, 700, 600, gdzieś ten rejon ostatnich dolnych band. Dobra, na DAX-ie tutaj też jest ciekawostka. Tutaj giełdy, reszta świata panikuje bardziej niż Stany. Na DAX-ie wczoraj jest spore spadki, dzisiaj też WIG20. WIG20 przebił linię trendu wzrostowego. WIG40 no jeszcze się utrzymuje. Chiny gdzieś tam cisną w górę, nie zważają na Stany, a Japonia przy linii trendu wzrostowego. Jeszcze zobaczmy, co się dzieje na złocie. Złoto przebiło ostatni lokalny szczyt i zmniejszmy wykres. Złoto 1795 szczyt z października 2012 roku i 1900 szczyt z września 2020. Złoto ciśnie na ATH. No ale te wzrosty dość spore były ostatnio, więc Zanim pójdziemy na nowe ATH, może tu dam przy korekcji trochę bardziej. Srebro po mocnym odreagowaniu gdzieś wpadło w trend boczny, a ropa przebiła linię trendu wzrostowego. Tutaj też ropa szła ładnie w górę, jak było odreagowanie na giełdach, też taka korelacja. Tu jeszcze chciałem pokazać Wam jedną rzecz na wykresie miesięcznym, bo fajnie widać, jak niektóre spółki dały zarobić. I Playway sobie zobaczmy. Wykres miesięczny, no to jakaś pionowa kreska prawie w górę. CD Projekt. No tutaj taka hiperbola z jakimiś korektami dość sporymi, no ale też branża gamingowa się rozwija dość najbardziej w sumie w Polsce, nie wiem czy na świecie też, ale w Polsce najbardziej. Cała reszta, bo może pokażę wykres WIG20 miesięczny, no to tutaj w dół, a tam w górę było. Więc jakby ta branża gamingowa nie jest w stanie pociągnąć wykresu w górę, pomimo tego, że CD Projekt ma największą kapitalizację na polskiej giełdzie. Ale widać, to jedyne, co gdzieś trzyma przy życiu jeszcze tą polską giełdę. Ale pewno się to zmieni. Nie wiem kiedy, no ale na razie to słabo to wygląda, bo to jakiś trend boczny od <laughs> 2009 roku, czyli od ostatniego kryzysu, to się za wiele nie podziało. No i w związku z tym mamy nowe IPO. Gaming Factory wchodzi na giełdę i to na główny parkiet, nie na New Connect. I może warto się temu przyjrzeć. No ja zakupię jakiś drobny pakiet, tak jak kupowałem wcześniej, na przykład Sonkę. Jakiś drobny pakiet do 1 lipca zapisy, jakiś drobny pakiet, tamte akcje dało mi zarobić i Sonka też poszła w górę. No już dość, by ktoś trzymał do tego czasu, ja już ją sprzedałem, to można było tam sporo zarobić. Trafiła akurat na dobry okres, tam IPO. No teraz przez cały czas, mimo że koronawirus, to jak widać, pokażę jeszcze raz. Playway i CD Projekt ATH prawie nowe zrobione, więc nie ma tutaj jakby wirus nie stanowi przeszkody dla spółek gamingowych. Więc tutaj sobie kupię jakiś mały pakiet prawdopodobnie. Zobaczymy i pewno sprzedaż będzie jakoś bardzo szybko po tym, jak wejdzie, pewno za jakieś półtora miesiąca, może 2 miesiące powinno się pojawić na giełdzie. Zobaczymy, bo tych spółek gamingowych to na giełdzie już mamy sporo, mnożą się. Taki trend, taka moda. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.